Też mówiłeś kiedyś, że dałeś jakiemuś ziomkowi siano, a jak do niego pojechałeś, to jego stary drzwi otworzył, okazało się, że wydał na komputer i śmierdział. No tak, ale to był znajomy z Reala. I on też pożyczył 300 zł w tamtym okresie. Pożyczył na rzekomy telefon. Ja już wiedziałem, że jest to skamem. Ja już wiedziałem, że jest to skamem. Dlatego, że ziomek do mnie mówi, słuchaj, pożyczyłbyś mi pieniądze, telefon muszę odebrać. I ja wyszedłem z farmazonem, bo go dobrze nie znałem, nie chciałem mu pieniędzy pożyczać i mówię, stary, też nie mam pieniędzy, przelew dostanę za tydzień dopiero.
Klaudia przesyła 9 zł i 70 groszy. Pierwszy donate, witam wszystkich.
A dzień dobry, Klaudia, dziękuję bardzo, witam, witam, hejka, hejka. Mówię, stary, nie mam siana, za tydzień przelew dostanę. On mówi, a dobra, to może być za tydzień. A ja mówię, ty, przecież mówiłeś, że masz telefon do odbioru, że nie masz pieniędzy, musisz teraz na telefon mieć. No tak, ale wiesz, no kurwa, on przyjdzie później, nie? W następnym tygodniu będzie. Już wiedziałem, że jest to skamem i mówię, dobra, za tydzień ci pożyczę. Bo też wtedy byłem mało asertywny, jeszcze gówniarzem byłem w tamtym okresie, miałem 16-17 lat. W gry komputerowe grałem, wiecie, jakby relacje międzyludzkie były mi trochę obce. No i mija ten tydzień, ja sobie myślę, kurwa, zapomniał pewnie. Po tygodniu się odzywa, ty słuchaj, 300 potrzebuję. Wysłałem mu, sorry, nie wysłałem mu, dałem mu. Ja chciałem go jeszcze wtedy zniechęcić, żeby mu nie pożyczać i mówię, słuchaj, no ja idę rano na miasto, ale to o 9 rano idę. Tam też bankomatów obok nas nie ma, bo my w małej miejscowości mieszkaliśmy, to było w promieniu tam 3 km powiedzmy. Więc jak pójdziesz ze mną o 9 na miasto, to ci pożyczę. Dobra, nie ma problemu, stary, o 9 idziemy razem. Wstał skurwiel specjalnie rano, żeby ze mną na miasto iść. Wyjąłem mu z bankomatu te 300. I mówił tak samo, oddam ci 2 razy więcej, wiesz, to nie ma problemu. Nie ma problemu. Mówię, nie chcę 2 razy więcej, oddaj mi tyle, ile pożyczyłeś. Mówię, wiesz co, potem masz więcej czasu, bo tam się umówiliśmy na jakiś tam termin tygodniowy, powiedzmy, masz więcej czasu, bo ja do Francji lecę na turniej Lola, nie? Więc ja będę później, także wiesz, bez stresu, jak wrócę do Polski, to się ciebie odezwę i tyle. Dobra, dobra, stary, 2 razy więcej. Mówię, nie, no, tyle samo. Dobra, dogadamy się. Mówię, no okej, okej. Wracam, kurwa, z tej Francji. Już sporo czasu minęło. I piszę do niego na Facebooku, nie? Ty siema, stary, co z tymi pieniędzmi? Chłop się robi offline na Messengerze. No normalnie, kurwa, se zniknął, nie? Mówię, kurwa, ty no, może coś się aplikacja zbugowała, może był niedostępny i pokazało, że jest dostępny, czasami różne bugi są, nie? Nawet się tym nie przejąłem specjalnie, stwierdziłem wyjebany, wyłączyłem Facebooka, poszedłem w Lola grać. Ja nie jestem upierdliwy generalnie, nie? Ja ludzi jakoś mocno nie przyciskam w takich kwestiach, bo nigdy nie zakładałem, że ktoś może chcieć mnie zdymać. Może nie, może czekał aż umrę. No nie wiem, ciężko mi powiedzieć.
No i tak mijają za 3 dni kolejne i znowu do niego piszę, stary, kurwa, no pieniądze, wiesz o co chodzi, no jakby byś oddał, nie? Znowu, kurwa, wyparował. Mówię, nie no, bezczelny kutas, no to, no w przypadki takie nie wierzę. Na Skype'ie go dodanego miałem. Na Skype'ie do kutasa dzwonię. Offline. Mówię, o kurwa, nie, no teraz to mnie wkurwiłeś pedale. Wiedziałem, gdzie mieszka, bo mieszkał na moim osiedlu. Jeszcze mówił, że to jest jego mieszkanie, że on to od rodziców dostał, że jego rodzice za granicę wyjechali i stwierdzili, że to mieszkanie na niego przepiszą, że on mieszka sam, że teraz mu się zajebiście żyje. Nie byłem pewien w 100%, gdzie mieszka, tak w 99. Wiedziałem, jaka klatka, ale nie byłem pewien drzwi. Wydawało mi się, że ostatnie piętro po lewej stronie. Idę, kurwa, pukam. Otwiera drzwi jego stary. Ja taki w szoku. Tak patrzę i mówię... Przepraszam, jest Kuba? A jest, a o co chodzi? Kuba? I wychodzi grubas, kurwa, z pokoju. Ogólnie jak otworzył te drzwi, to widzę grubasa, który kurwa trzyma na kolanach laptopa i z laptopem siedział w takim małym pokoiku, nie? Wychodzi ten grubas jebany. Przerażenie w oczach jego widzę i mówi do mnie: Rafał? To chodź na klatkę, może pogadamy. Nie zaprosił mnie nawet do środka, tylko mnie wypierdolił z mieszkania, bo nie chciał pewnie przy ojcu rozmawiać, zaraz do tego dojdziemy, dlaczego tak było. I chce ze mną rozmawiać na zewnątrz, nie? Przed drzwiami wejściowymi. Mówię, no dobra. Ja już jestem wkurwiony i mówię, ty kurwa, co ty odpierdalasz, gdzie jest siano, nie? No pożyczasz, kurwa, nie odpisujesz, jak frajer jebany się zachowujesz, nie? Wiesz, kurwa, byś mi powiedział, w emocjach byłem, jakbyś mi kurwa powiedział, że oddasz mi to tydzień później, 2 tygodnie później, wyjebany bym miał. Różne sytuacje są w życiu, ja to kurwa rozumiem. Ale ty się zachowujesz jak śmieć jebany, kurwa, wychodzisz z Facebooka, ja do ciebie piszę, zlewasz mnie, co ty odpierdalasz, kurwa? I jego stary drzwi otwiera. I mówi... Ja myślałem generalnie, że za te przekleństwa i za to, że go wyzywam, to jego stary wleci we mnie kurwa z buta i będę przypał miał, nie? Bo taki wkurwiony otworzył drzwi. Myślałem, że jest wkurwiony na mnie. On mówi, zapraszam cię do środka, porozmawiamy. Mówię, no dobra. Idziemy. I taki mega wkurwiony, patrzy na tego Kubę i mówi, na co? Na co? Patrzy na mnie i mówi, na co mówi ci, że pieniądze chcę pożyczyć? Ja mówię, no, na telefon. Kurwa! Jaki telefon, kurwa, na niego patrzy. Kupiłem ci telefon, kurwa, miesiąc temu. Co ty robisz, człowieku? Patrzy na mnie i mówi, jaka to kwota była? Ja mówię, 300 złotych.
Na co te pieniądze wydałeś? Na co kurwa te pieniądze wydałeś? No na smocze monety na prywatnym serwerze. By the way, jego stary też grał w Metina. Jego ojciec miał najwyższy level u nas na osiedlu. Stare czasy, nieważne. Tylko na PL-u jeszcze grał, nie? No i słuchajcie. Mówi do mnie tak, słuchaj. Ja cię przepraszam najmocniej. Ja ci te pieniądze zwrócę. Ja dopilnuję, że on jutro przyjdzie i ci w zębach te pieniądze przyniesie. Ale jeżeli jeszcze raz kiedykolwiek pożyczysz mu pieniądze, to pożyczasz tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność. Ja się wtedy w tą sytuację nie mieszam, bo nie pożyczaj mu, po prostu mu nie dawaj pieniędzy. Mówię okej, okej. I na następny dzień przychodzi kurwa chłop.
Zuza przesyła 2 zł i 91 groszy. Ja byłemu pożyczyłam 3000. Do dziś nie oddał. Uważajcie, komu pożyczacie pieniądze.
No nie no, nikomu się nie pożycza, nikomu, rodzinie tylko.
Pozdrawiam.
Ja na przykład, no rodzinie tylko. Nie, ten ojciec się bardzo, bardzo fajnie, bardzo w porządku się zachował. Na następny dzień przychodzi, puka, głowa schylona w ten sposób, w ręku pieniądze i najlepsze jest to, że go stary przyprowadził. Za jego plecami na klatce schodowej, na schodach, tak że sama głowa mu wystawała, stał jego ojciec i patrzył, czy mi pieniądze na pewno do ręki odda. Stanął w ten sposób, oddał mi pieniądze, przeprosił i poszedł w pizdu. A najlepsze jest to, że był na tyle bezczelny, że jak mnie spotkał mniej więcej miesiąc później na mieście, to podchodzi do mnie i mówi, bo ciocia mi koszulkę Tomiego Hilfigera sprzedała. By the way, ziomek ważył 100 kilo wzwyż, ja wtedy ważyłem około 60, nie? 66, 5, 70, jakoś tak. Mówi do mnie tak. Ciocia mi koszulkę Hilfigera kupiła w jakiejś tam okazji i ona jest na mnie za mała. Nie chciałbyś odkupić ode mnie oryginalna? Na niego patrzę i mówię, kurwa stary, ty ważysz 100 kilo, nie? Nie chcę. Ale ona jest za mała na mnie. I podejrzewam, że kutas chciał mnie na fejka koszulki jeszcze opierdolić po tej sytuacji. Co chcesz?
O kurwa!
Ty, ja włączałem pralkę, czy nie kojarzysz?
Killer Blizzard przesyła 2 zł i 91
Ja włączyłem pralkę ze 3 dni temu i nie
Ale nie.
groszy.
powiesiłeś rzeczy.
Jakiś skrytobójca jest za tobą, uważaj.
Mi się wydaje, że włączyłem pralkę, a teraz idę rozwiesić rzeczy, a kapsułka z nią jest rozpuszczona. Chyba nie włączyłem jej w końcu.
Kurwa, masz gluta wielkiego, człowieku, na koszulce, obrzydliwe.